Patrz, to jest z tyłu. Depozyt.
Siema.
Czołem.
Czego będziemy szukać?
Będziemy szukać skarbów trzeciej Rzeszy, ale okazało się, że jest też wrzesień tutaj. Jak znam życie, nie znajdziemy ani jednego, ani drugiego.
Ale poznamy ciekawych ludzi, bo ludzi dziś jest sporo.
Na niemieckim poligonie ja bym celował w średniowiecze.
Bardzo duża szansa ostatnio.
Niemcy bombami V1 celowali tutaj. I to dość mocno, bo chyba 100 razy. Ale dowiemy się, bo nie znam tematu, jaki był cel tego ostrzeliwania poligonu V1.
Celowali bombami V1, to znaczy, że znajdziemy średniowiecze.
To już
No, na pewno, na pewno, na 100%. Ale na logikę, jakbyście mieli taką V1, to w co byście ją wystrzelili, jak nie w średniowiecznego?
No najlepiej w zamek.
No, strażnicę jaką.
Wychodzi rano Jurand do roboty, a tam opie dziura w lej po bombie.
No i staw by sobie od razu zrobili na karpie,
Rybny.
No kurde, widzisz.
Dokładnie.
które w średniowieczu sprowadzono do Polski.
Tak jest.
Weź od razu mapki.
Dobra, mapki. Jak wszystko mamy?
Damy te 10 sztuk w obieg, żeby sobie ludzie, wiesz, zapoznali się z terenem.
Witam kolegę.
Szanowni Państwo, pierwsza prośba od kolegi Artura. Będzie nagrywał materiał filmowy. Będzie to później montowane przez niego. Nie wiem, jeżeli ktoś nie wyraża chęci uczestniczenia w tym programie, znaczy w tym materiale filmowym, żeby później nie było jakichś tam pretensji, a proszę mnie wyciąć, a to proszę coś tam zamazać.
Podretuszować.
Tak, no, jeżeli ktoś no, nie chce, no to proszę się nie ujawniać tutaj.
U Artura to sama przyjemność przecież w programie wystąpić.
Także co?
Myślę, że nikt nie będzie miał problemu.
Chciałbym tutaj Prosić pana Roberta, który jest znawcą tutaj tego terenu i historii, co się tutaj wydarzyło, o parę słów, żeby nam opowiedział. Ma też jakieś ze sobą, widzę, materiały, które pewnie puści w obieg, żeby to sobie każdy mógł obejrzeć.
Pokażę tutaj.
Zapraszam, parę słów.
Już jesteśmy na miejscu i wraz ze mną organizator.
Tak, witam wszystkich. Sebastian jestem, Towarzystwo Przyjaciół Zduńskiej Woli, sekcja badań historycznych. Organizuję dzisiejsze poszukiwania i spotkanie.
No, jesteśmy po małym wykładzie o historii tutaj walk akurat w 1939 roku, ale teraz już idziemy na teren bardziej poligonowy. To co? Zaczynamy!
Zaczynamy.
Zobaczcie, kogo spotkałem w lesie.
Cóż za spotkanie.
Siema!
Cześć.
Cześć! Co byś chciał dzisiaj znaleźć?
No niby jesteśmy w miejscu 39 września, tak? Także to coś polskiego przede wszystkim, nie?
Tak? Też się interesuje temat?
No, przede wszystkim tak, no bo Niemczyzny to trochę kopiemy na co dzień, także 39 jest jak najbardziej skazany. No ja ci życzę ura, wiadomo, nie?
No.
Sobie chociaż wisa. <laughs>
<laughs> Powodzenia!
Również. Spotkamy się później, wymienimy się doświadczeniem.
Zaraz sobie pogadam, dokładnie i sobie pogadamy.
Myślałem, że Polska.
To co, zaczynamy. A ten się schyla po co? A jeszcze buta sznurował. A wraz ze mną,
Robert Kielek, detektyw i pól bitewny, Sieradz 1939.
jak na początku tutaj rozpoczęcia tych poszukiwań się spotkaliśmy, kolega prowadził taki krótki wykład na temat historii wydarzeń, ale co mnie zainteresowało, historia zestrzelonego samolotu.
Tak, akurat tu w tym miejscu w Dąbrowie Wielkiej został zestrzelony Karaś z brygady bombowej. Był to samolot pod dowództwem podporucznika Tadeusza Króla. Samolot został zestrzelony 3 września po południu przez niemieckie Messerschmitty. Z tego samolotu cało wyszedł tylko pilot, kapral Stanisław Obiorek. Dalej służył później w 304. Dywizjonie Bombowym. Niestety poległ też w 1942 roku nad Morzem Północnym. Poszukiwania szczątków tego samolotu zaczęły się w 2011 roku, natomiast ja jako chłopak już znałem trochę tą historię, bo ojciec mój stąd pochodził i opowiadał, że wrak samolotu leżał tutaj przez całą wojnę i nawet trochę po. Natomiast stopniowo go ubywało, ponieważ mieszkańcy miejscowi tutaj rozebrali tą maszynę w drobny mak. Nawet słyszałem, że odlewali z tłoków patelnie.
Z poszycia aluminiowej blachy <laughs> robili grzebienie i takie tam, takie rzeczy.
I uchowały się oryginalne zdjęcia, jak on tam leżał, ten wrak, tak?
Tak, oczywiście. Są 3, 4 czy 5 tych zdjęć, gdzie widać to wrakowisko, gdzie leżą też szczątki tej maszyny. Przy tym wraku też zostali pochowani ci dwaj lotnicy, ale w latach 50. Zostali ekshumowani do Sieradza na cmentarz wojenny.
Masz oryginalne zdjęcia tych lotników?
Mam.
Uchowały się? To jest bardzo fajny temat. A dodatkowo jeszcze widziałem, że wrzucałeś tam podczas tej takiej krótkiej prezentacji chyba symbol z tego samolotu również.
Tak, maszyna była z dywizjonu, z pułku lotniczego krakowskiego i ten dywizjon, do którego należała ta maszyna, miał swoje godło. Ta eskadra miała takie godło, takiego lwa w kwadracie krakowskiego.
Mówisz krakowskiego, ale jesteśmy pod Sieradzem, to jest kawałek.
Tak, bo maszyna została przebazowana, znaczy cały dywizjon został przebazowany 27 albo 8 sierpnia na lotnisko polowe w Solach koło Radomia i stamtąd ta eskadra została wcielona do brygady bombowej, czyli podlegała naczelnemu dowództwu w 1939 roku i ta brygada działała na zwalczanie kolumn pancernych niemieckich na odcinku Częstochowa-Piotrków Trybunalski. No oczywiście do tej brygady też należały łosie. No ale ten Karaś wykonywał taką misję na bombardowanie tej drogi właśnie, tak zwanej Gardzieli Częstochowskiej. I ten klucz został rozpędzony przez niemieckie myśliwce 3 września po południu. I <laughs> próbując uciec, ta maszyna przyleciała tutaj aż nad Sieradz, tak naprawdę. I tutaj niestety, ale dwa czy trzy kolejne niemieckie myśliwce były na wolnym polowaniu i niestety tego Karasia tutaj zestrzeliły. Żyli świadkowie jeszcze do niedawna, którzy widzieli, jak ten samolot z warkoczem dymu leciał ku ziemi. Także no, jest trochę wspomnień, są też relacje żołnierzy piechoty, którzy tutaj na tym miejscu byli. Relacjonuje to na przykład sierżant Lach z 4. Batalionu Strzelców, gdzie no wyobrażam sobie, oni są okopani, on tak opisuje, że są okopani i widzą z 2000 metrów leci kula ognia i dymu i tak naprawdę nie wiedzą, czy nie runie na nich. I się okazało, że się rozbił 150 metrów od nich. No ale dzięki temu, że oni tam byli, uratował się kapral pilot Stanisław Obiorek, który lądował na spadochronie, ponieważ z przeciwnego kierunku już niemiecki patrol został wysłany, aby tego pilota przejąć. I niestety, stety się okazało, że ta polska czata obroniła pilota.
I odesłano go do dowództwa 4. Batalionu, natomiast Niemcy, którzy chcieli <laughs> go przejąć w dużej ilości, zostali zlikwidowani.
A w tym miejscu katastrofy jest jakaś tablica pamiątkowa, tak?
Tak, jest pomnik, jest potężny krzyż, 3,5 metrowy krzyż z elementami imitującymi poszycie samolotu. Jest kamień z tablicą, na którym są nazwiska poległych tutaj żołnierzy lotników, podporucznika Tadeusza Króla i kaprala strzelca Ignacego Mularczyka.
Kurde, ciekawa historia. Lokalna, przez pasjonatów uchowana. Bardzo dziękuję.
Ja również dziękuję.
I mamy zapalnik. Resztki zapalnika. Gdzie skarba mamy? Uuu. To co to jest? Resztka zapalnika? Tak. Ale jakiego?
Mosiądz?
Tak. Na razie. Przed nami transzeje. Czyli dokładnie teraz za mną. A jak transzeje, to będzie towar. Pytanie jaki? I co? Nikt pod tak potężnym dębem skarba nie schował. Na pewno schował. Czekajcie. Czekaj, nie dotykaj chwilę. Macie coś czy nie? Tak?
Chyba, ale...
Uuu.
Uuu.
Dobra, wyciągaj.
Kula od ciągnika? Od tego?
Tak jest. Dokładnie od ciągnika.
Od ciągnika.
Prawie buława średniowieczna.
No to <laughs> pozdrawiam.
Tak właśnie bywa na poszukiwaniach. Idzie sobie człowiek przez las, pusty las, w środku lasu lej, a w leju wiadomo kto i wiadomo co i wiadomo po co.
Dół!
Do it.
Haha! I co? I patrz teraz! Jak zwykle pusto. Ale musiałem na ślepo kopnąć, bo bym nie był sobą. A chciałem zobaczyć, bo tam coś stukało, co nie dawało sygnału. To był kamień. Ale co zrobić? Nie byłbym sobą, ja bym tego dołu nie wykopał. O, aż się w kolano uderzyłem. Jaki to jest śmieszny ból. Chyba się wykopał.
Istnieje taka ewentualność.
No zobacz, coś wykopanej.
Albo głęboko. Coś drobnego z koloru.
Albo nie w tym miejscu. Uuu, głębiej.
82. Moim zdaniem to będzie kawałek pierścienia wiodącego.
Nie życzę ci tego. Życzę ci pierścienia rzymskiego.
Wiodącego.
Tak jest.
Rzymskiego pierścienia wiodącego.
Tak, żebyś tym pierścieniem po znalezieniu wiódł prym wśród ostatnich naszych znalezisk.
W Rumunii tam ładne chłopaki trafiają pierścienie rzymskie i inne cuda.
No.
Ale tam to mają pole do popisu.
No i las, i góry do popisu. Dobra. Masz, żebyś nie uszkodził tego złotego pierścienia rzymskiego. Wiesz, co by się stało, jakbyś tak <laughs> akurat taki jakiś pierścień w ogóle trafił. O, jest.
Tak trochę monetkowo. Patera. Ja ogólnie na pożyczonym pinpointerze lecę, bo zgubiłem. Jak się nie ma w głowie, to się ma potem w nogach, nie?
No, no ale ktoś znalazł, ale
Ale ktoś znalazł.
Ale nie dzisiaj.
to... No ale widzisz?
Bo dzisiaj też ktoś zgubił.
Uuu, zastukało coś.
Tak.
Nie zastukało to jak pierścień. Dawid, trzymam kciuki za ciebie, hopie. O, co żeś wyszkrobał.
Prawie pierścień. Kawał zapalnika.
Można?
No ale taki solidny już. W sumie takiej wielkości sygnał, że leżałby orzełek. W tym grawerze.
Poczekaj. Bo tak sobie oglądamy i z całego dnia poszukiwań, na którym nic nie było, mamy piękny proporczyk.
Albo 45, 48.
Teraz pytanie, przedwojenny czy powojenny? A kto trafił?
Paulina z Cafe Explorer. <laughs>
Powiem Ci gratulacje i chciałbym, żeby to było przedwojenne, bo może być bardzo, bardzo ciekawym znaleziskiem.
Ja też mam taką nadzieję.
Ile skarbów, jo! O, pieniądz ktoś trafił.
Ale ile tych jastrzębi zjadły te gołębie,
Każdy prowadzi, ja nie wiem.
O mój też.
Chętnie bym... Kurde, czy ja sam tego wszystkiego nie wypiję.
Jest i wrześniowy guziczek.
Kieliszeczka, kieliszeczka. Pany.
No u was tylko jeden prowadzi, nie Artur?
Się prowadzi.
Nie, dwóch prowadzi.
Jednocześnie. A Artur, ty?
Ja prowadzę.
A, no to jak?